Hej, cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie test Lionela Messiego, więc będzie naprawdę grubo i w tym odcinku nie wiem, co sobie zagram, może znowu widzę, bo wbiłem trochę już milion, więc z kim by tu sobie zagrać? Z Michaelką może. On ma 95 overalla, to będzie nasz przeciwnik, więc grajmy. Dobra. Może się uda zaliczyć hat-trick Leo Messiemu. No i niedługo będzie film, gdzie odbieram Saint-Maximę. Więc Cristiano Ronaldo już trochę się zapoznał z naszą drużyną i jest jemu bardziej, bardzo łatwo. No to co teraz Leo Messi. Leo Messi. Czemu ja nie mam koszulki Barcelony? W sumie to i dobrze. Fekir 5-0. Fekir 6-0. Oczywiście nie pamiętam, czy mówiłem, że to było, czy ja go pozdrawiam, więc ja go pozdrawiam. Cristiano Ronaldo. Wayne Rooney. Niestety tego nie wykorzystał. 17 minuta i 7-0. A to jest Cristiano. Cristiano. Messi. Fekir. Ja będę chciał Saint-Maximę sprzedać i no bo bez sensu trzymać na ławce Saint-Maximę, jak ma 95 overalla. Leo Messi. 10-0, już jest dwucyfrówka, dopiero 27 minuta. Naprawdę, więc jest dobrze. Fekir, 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 Fekir. Tak, co to? Dobrze, Rooney. Pięknie. I znowu zapomniałam pokazać wam statystyki.
13-0. De Jong 14. Do 20 dobijemy? Nie. Chciałem to do 20 dobić. Leo Messi. Leo Messi. On się zapoznaje dużo szybciej z klubem niż Cristiano Ronaldo, bo Cristiano Ronaldo to kilka razy musiałem zagrać z nim, żeby on zdobył bramkę. A no, nie, kilka bramek. Jest, czy będzie dwucyfrówka? To piękna, nie, niestety. O, jeszcze. Ajajaj, no to by było. No niestety. 19-0. Szkoda, że nie ma z przodu dwójki i Messi jest, więc super. No i co, no. Póki co ręka mu nie zrobimy. Wizjora póki co też nie możemy, więc szkoda. No i za Fekira będziemy planować kogoś fajnego tutaj wsadzić. Nie wiem jeszcze kogo. Pożyjemy, zobaczymy. I nie wiem, z Dąbrowsia kogoś. Na pewno kogoś wzmocnimy ten skład. A jak macie jakieś propozycje, to piszcie w komentarzach. A ja będę już chyba kończył ten odcinek. Cześć!